Zobaczcie, do Waszyngtonu właśnie poleciały dwie delegacje z jednego kraju. Mówię tu o naszym kraju. Prezydent Nawrocki i szef dyplomacji Sikorski. Sikorski wypisuje bzdury na Iksie, stawiając głowę państwa do pionu publicznie, próbując prezydenta ośmieszyć i to przed samym spotkaniem z Trumpem. Klasyczne pomniejszenie roli prezydenta, tak jak robili to w czasach Lecha Kaczyńskiego. Zaszczuwanie, niszczenie, degradowanie i umniejszanie pozycji naszego kraju, a co za tym idzie i graniem z naszym bezpieczeństwem. I to jest kurwa normalne? Nie ma drugiego tak słabego politycznie państwa na świecie i wiedzą to zarówno nasi sojusznicy, jak i wrogowie. Rozgrywanie Polski jest więc dziecinnie proste. Wystarczy grać różne melodie, raz na fortepianie Tuska, raz na fortepianie Kaczyńskiego i pchać oba te stronnictwa w coraz większe podziały. I oni chętnie to robią. I do tego wszystkiego dochodzi jeszcze ponad milion ludzi, których przyjęliśmy tutaj pod swój dach, a którzy w dużej mierze nie są i nie będą wobec nas lojalni. To, czego można natomiast się spodziewać, to zaostrzenie konfliktu społecznego pomiędzy Polakami a Ukraińcami, co będzie prędzej czy później wykorzystane przeciwko nam. I jest to rzecz całkowicie normalna. Taki konflikt w takiej sytuacji. Jako Polacy mamy prawo odczuwać pewien dyskomfort, a nawet złość po tylu latach. Złość natomiast zamienia się powoli w nienawiść. A ta nienawiść, która przed wojną przecież jeszcze na taką szeroką skalę nie występowała, jest zbudowana na kolejnym fundamencie, a mianowicie na tym, że czujemy się oszukiwani, wykorzystywani, a co najgorsze publicznie pozbawiani godności, gdy mówi się nam, że nigdy nie jest dobry czas, aby wyrażać własne